Bonjour, c'est le menu du jour. Tak jak to mówią Francuzi. Jesteśmy w wykwintnej restauracji i zobaczymy, czy przyjdą klienci. S'il vous plaît, ladies and gentlemen. Zapraszam. Hello. Gdzie jesteście? Where are you? Kto tam jeszcze? Proszę, Tosia, zapraszam. Tosia zaspana, muszę przynieść. Proszę, s'il vous plaît. No, po prostu nie chciało się jej ruszyć. Ale jeszcze brakuje Nadusi. A, wiem, gdzie jest, widzę. Biegnę. Nadusia razem z Latą del Verano. Zapraszam serdecznie. Śniadanko drugie. Przepraszam panią bardzo. I lecimy. Tu, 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 tu. Voila. Koty się przestraszyły. Chodź. Hello. Niam, niam. Dawaj, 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 dawaj. Ja wiem, że się oblizujesz. Można jeść do woli. I jemy, ile się zmieści w brzuszku. Smacznego. Czy ktoś się jeszcze chce dołączyć? Zobaczymy, jak pyszczki sobie dają radę. Podobno w Japonii, jak tak się je na głos i tak się robi mniam, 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 to znaczy oznaka kultury osobistej. Nie wiem, czy to słychać. Super. Merci beaucoup. Miał, miał. Udanego dnia.